Batalion na moją komendę, batalion, baczność! Równaj, prawo! Batalion, baczność! Batalion, pocznij!
Serdecznie witamy Państwa na uroczystym apelu Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego z okazji naszego święta. Dzisiejsze obchody święta są połączone z przypadającym jubileuszem 10. rokiem istnienia naszej jednostki. W dniu 7 września 2009 roku minister obrony narodowej swoją decyzją ustanowił dzień 20 lipca dorocznym świętem Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego. Data ta nawiązuje do dnia 20 lipca 1926 roku, kiedy to w ramach gabinetu wojskowego prezydenta Rzeczypospolitej została utworzona Kompania Zamkowa, pierwszy etatowy pododdział reprezentacyjny. W imieniu dowództwa Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego oraz Stowarzyszenia Pododdziałów Reprezentacyjnych witamy na terenie obiektu, który na co dzień jest obiektem Szwadronu Kawalerii Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, Batalion Reprezentacyjny Wojska Polskiego powstał 1 stycznia 2001 roku po przekształceniu istniejącej wówczas Komendy Garnizonu Miasta Stołecznego Warszawy i pododdziałów reprezentacyjnych Wojska Polskiego. Zgodnie z decyzją ministra obrony narodowej z Komendy Garnizonu wyłączono pododdziały reprezentacyjne i właśnie z nich utworzono samodzielny Batalion Reprezentacyjny Wojska Polskiego. Dziś batalion to trzy kompanie reprezentacyjne Wojska Polskiego, Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego imienia generała Józefa Wybickiego, Kompania Zabezpieczenia wraz z plutonem armat salutowych, Szwadron Kawalerii Wojska Polskiego oraz sztab i pion logistyki. Głównym zadaniem batalionu jest reprezentowanie państwa i Wojska Polskiego w kraju i za granicą w ramach wojskowej asysty honorowej podczas uroczystości państwowych, wojskowych i patriotyczno-religijnych. Asysta ta występuje podczas wizyt przywódców i szefów rządów, koronowanych głów państw, najwyższych dowódców wojskowych oraz przywódców światowych organizacji. Kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego wraz z orkiestrą towarzyszyły wszystkim pielgrzymkom do ojczyzny Ojca Świętego Jana Pawła II oraz wizycie jego następcy Benedyktowi XVI. Pododdziały batalionu asystują podczas ceremonii składania prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej listów uwierzytelniających przez nowo akredytowanych ambasadorów. Zaszczytem dla batalionu jest możliwość uczestniczenia w uroczystościach rocznicowych na terenie Warszawy, w miejscach pamięci narodowej. Żołnierze batalionu pełnią wartę honorową przy grobie nieznanego żołnierza i od 3 marca 2003 roku przy Pałacu Namiestnikowskim, siedzibie prezydenta.
Pododdziały batalionu towarzyszą także w ostatniej drodze podczas uroczystości pogrzebowych osobom szczególnie zasłużonym dla państwa oraz żołnierzom. Żołnierze Kompanii Reprezentacyjnej Wojska Polskiego podczas uroczystości najwyższej rangi występują w umundurowaniu trzech rodzajów sił zbrojnych: wojsk lądowych, sił powietrznych i marynarki wojennej.
Kompania honorowa, maszerować! Batalion, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na lewo, marsz!
Na miejsce apelu wkraczają Orkiestra Reprezentacyjna Wojsk Lądowych pod dowództwem majora Artura Czereszewskiego oraz kompania honorowa, którą w dniu dzisiejszym wystawiła druga kompania reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem porucznika Tomasza Sebastianowicza. Kompania występuje dziś w umundurowaniu trzech rodzajów wojsk. Dowódcą dzisiejszej uroczystości jest major Leszek Szczęśniak, zastępca dowódcy Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego.